Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktor, a to jest podcast BSS bez tajemnic. Witam Was we wtorek, a skoro wtorek, no to dzisiaj rozmowy o ciekawych firmach. Natomiast dzisiejszy odcinek będzie nieco bardziej rozbudowany. Nie będzie tylko o firmie, ale będzie także o pewnej inicjatywie, którą ta firma podjęła, zainicjowała, podjęła się tego, aby ją zrealizować jeszcze pod koniec marca 2020 roku. Dzisiaj odcinek numer 107, a będę Wam mówił o firmie Virako. Kim jest Virako? Virako jest instytucją otoczenia biznesu ze świata nieruchomości. Tak można ich nazwać. Dlaczego? Dlatego, że jest to firma, która od lat buduje przestrzeń biurową dla wielu różnych branż, między innymi dla najemców z sektora BSS-u. Jak mówią sami o sobie, tworzą biura z pasją. Takie hasło możemy znaleźć na ich stronie internetowej i rzeczywiście tak jest. A najlepszym tego dowodem jest najnowszy projekt, który w tej chwili jest realizowany w Łodzi, ale o tym za chwileczkę. Właściciele, management całej tej firmy to moim subiektywnym zdaniem tacy lokalni patrioci i bardzo mocno dbają o rozwój biznesowy Łodzi. Miałem okazję kilkukrotnie spotykać się z przedstawicielami Virako i za każdym razem nie mówią tylko o sobie, ale mówią przede wszystkim o mieście, w którym realizują swoje projekty biurowe. Skoro mowa o projektach biurowych, to na wyróżnienie tutaj zasługują trzy, które są realizowane bądź zostały już zrealizowane przez firmę Virako, a są nimi Centrum Biznesowe Faktoria, Forum 76, no i projekt, który jest w tej chwili nominowany do tegorocznej nagrody MIPIM, czyli Monopolis. Monopolis, no perła, dosłownie coś niesamowitego, że w taki sposób można odrestaurowywać stare budynki i tworzyć z nich mega nowoczesną przestrzeń, nie tylko biurową, ale także usługową, kulturową i tworzyć wręcz cały taki mały ekosystem wewnątrz miasta. Takie właśnie jest Monopolis. Przemyślane powierzchnie wybierane przez biznes, szerokie otwarcie na sektor BSS i IT. Takie dwa stwierdzenia mogę swobodnie tutaj podać, dlatego że rzeczywiście jak się wchodzi na przestrzenie tworzone przez Virako, to takie wrażenie można odczuć. A ta informacja o BSS-ie i IT też nie bierze się znikąd. Nie ma co ukrywać, że są to sektory, które bardzo dynamicznie rozwijają nie tylko Łódź, ale też i szereg innych miast, w związku z czym deweloperzy coraz mocniej biorą pod uwagę wymogi tychże sektorów do tworzenia własnej przestrzeni biurowej. I tak też jest w Monopolis. Jest to jedyna w swoim rodzaju nieruchomość, jest to połączenie historii, stylu życia, biur i usług. Tak, te wszystkie elementy można znaleźć w Monopolis.
To jeden z nielicznych projektów biurowych, który jest lokalny na otwartą społeczność, dlatego że to w nim jest tworzone całe zaplecze gastronomiczne, są realizowane wydarzenia kulturalne, są wystawy, są dwie sceny, jedna wewnętrzna, jedna zewnętrzna, a do tego jeszcze przedszkole i zielony skwer, z którego można korzystać. Także jak widać, można tworzyć przestrzenie biurowe, które nie są tylko zamkniętą bryłą z metalu, szkła i innych tworzyw, ale mają swoją duszę, mają swój ciekawy klimat, który daje żyć takiemu miejscu praktycznie przez cały dzień. Jeżeli sobie spojrzymy na samo Monopolis, to są to 23 400 m2 nowoczesnych powierzchni biurowych. Są to zielone budynki spełniające wymogi BREEAM-u. Są to budynki, które spełniają najwyższe standardy. Wysokość od podłogi do sufitu to 2,7 do 3 metrów. To dla tych z Was, których interesuje przestrzeń, jaką można dysponować na terenie tego budynku. Budynki, w zasadzie trzech budynków, bo to nie jest jeden budynek, to jest kompleks trzech różnych sąsiadujących ze sobą budynków i tworzących cały kompleks Monopolis. Mają one dwa źródła zasilania i mają oczywiście to, co jest bardzo istotne dla najemców w obecnych czasach, możliwość elastycznej aranżacji biur i wiele, wiele więcej. Oczywiście te wszystkie informacje techniczne, technologiczne znajdziecie sobie na stronach internetowych Monopolis, do których link Wam zostawię. No ale zanim to zrobię, to powiem Wam o jeszcze jednej bardzo ciekawej rzeczy. A mianowicie Virako jest gospodarzem wydarzenia, które będzie miało miejsce pod koniec marca. To wydarzenie ma tytuł Łódź IT Talks. Jest to wydarzenie kierowane dla branży IT, ICT, ITO, Internet Rzeczy, Software Development i tym podobnych. Czyli mówimy tutaj bardziej o świecie nowoczesnych technologii, mówimy o świecie informatyki, mówimy o świecie tworzenia oprogramowania, czyli tego wszystkiego, co napędza nam bardzo mocno biznes w ostatnim dziesięcioleciu, no i jakoś nie słabnie tym tematem zainteresowanie. Virako stwierdziło, że warto jest dla łódzkiego świata zrobić takie spotkanie, które będzie kameralnym spotkaniem, no bo mniej więcej dla około 30 osób. Natomiast jest to istotne, że tylko i wyłącznie osoby z tych wymienionych przed chwilą przeze mnie sektorów będą miały możliwość wziąć w tym spotkaniu udział. Chodzi o to, żeby to było spotkanie ekspertów. Chodzi o to, żeby to była pewna wymiana wiedzy, wymiana doświadczeń, a to dlatego, że na tym wydarzeniu pojawią się dwa wątki. Pierwszy to trendy i wyzwania na początku nowej dekady właśnie dla sektora IT, ICT, software development, internetu rzeczy, a drugi no to Łódź jako ziemia obiecana dla branży IT, czyli chodzi o to, żebyśmy podyskutowali sobie czy rzeczywiście dla sektora IT, ICT, ITO Łódź jest dobrym miastem do tworzenia biznesu i rozwijania go. No i oczywiście całe to wydarzenie będzie zakończone bardzo fajną rzeczą, a mianowicie możliwością zwiedzenia Monopolis, czyli tego wyjątkowego budynku, kompleksu budynków, którym dysponuje firma Virako w Łodzi. Na sam koniec, żeby nam się wszystkim dobrze poszło w cały dzień, będzie lunch. Dlaczego mówię, że będzie, będzie, będzie? Nam. A to dlatego, że ja będę miał przyjemność poprowadzenia tego całego spotkania i mam nadzieję, że jeżeli ty, mój drogi słuchaczu, moja droga słuchaczko, reprezentujesz branżę IT, ICT i jesteś z Łodzi, albo niekoniecznie z Łodzi, ale interesowałoby ciebie to spotkanie, no to się tam spotkamy, będziemy mogli sobie chwilkę wspólnie razem porozmawiać. No to dobra, konkrety. Wydarzenie będzie miało miejsce 25 marca 2020 roku. Zaczynamy o godzinie 9:30 i kończymy o 13:30, także pół dnia, ale za to pół dnia pełnego konkretów. Partnerami tego wydarzenia są Virako, JLL, ProProgressio, Antal oraz Urząd Miasta Łodzi. Także widzicie, że są tutaj zarówno przedstawiciele świata nieruchomości, świata HR-u, branży outsourcingu i nowoczesnych usług dla biznesu oraz włodarze miasta. Tak jak wspomniałem, ja będę miał przyjemność poprowadzenia całego tego wydarzenia. Mam nadzieję, że się tam zobaczymy. W linkach do dzisiejszego odcinka zamieszczę Wam oczywiście informacje na temat zarówno Virako, Monopolis, jak i samego wydarzenia, jakim jest Łódź IT Talks. Zachęcam Was do przeklikania, zobaczenia, jak to wszystko wygląda. Na dzisiaj dziękuję. Dziękuję Wam serdecznie, że spędziliście te 8, a w zasadzie praktycznie 9 minut ze mną. Jeżeli Wam się podoba to, co słyszycie, to zapraszam do stałej subskrypcji. Znajdziecie mnie na Spreakerze, YouTubie, Google Podcast, Apple Podcast i wszelkich innych platformach, gdzie podcasty są dostępne, bo dystrybucja tego podcastu odbywa się dosyć szeroko. Tyle na dziś. Ja nazywam się Wiktor Doktor, a to był podcast BSS bez tajemnic. Cześć!